Moim gościem jest Maria Weronika Kmoch, historyczka, regionalistka, nauczycielka, miłośniczka Kurpiowszczyzny, laureatka Kurpika. Dzień dobry, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Tych przymiotów oczywiście Twoich można by wymieniać jeszcze więcej, bo jesteś osobą o wielu pasjach. W sieci jesteś znana jako Kurpianka w wielkim świecie. Powiedz mi proszę, kiedy powstał Twój blog i jaki był pierwotny plan, gdy zaczynałaś w ogóle pisać do internetu?
Zaczęło się w ogóle nie od regionaliów, a z tego najbardziej ten blog jest znany.
Mhm.
2012 rok, brałam udział wtedy w konkursie na opowieść o tym, jak stypendia zmieniły twoje życie. Trochę tych stypendiów w moim życiu było <laughs> na tamten moment, czyli liceum, gimnazjum, jakiś tam początek studiów, bo to był chyba drugi rok studiów. I ja uznałam, że blog będzie fajną formą do opowiedzenia o tym, co tam mi się wydarzyło, jak mi te stypendia pomogły. Ale po zakończeniu konkursu nie zostałam laureatką, nic tam się nie wydarzyło. Pomyślałam, że dlaczego mam to usuwać i na tym kończyć? Przecież mogłabym się dzielić różnymi rzeczami. Niemniej to były rzeczy związane ze studiami, tak ogólnie. Trochę szukałam swojej drogi chyba na początku. I taki przełom, coś kliknęło w 2013 roku, czyli już 11 lat zaraz będzie. Wtedy pojawiły się tak mocno w moim życiu regionalia. To był taki moment, że byłam w trudnej sytuacji zdrowotnej, nie wiedziałam trochę, co ze sobą zrobić, nie wiedziałam, czy może będzie dziekanka na studiach, bo było poważnie. I w czasie rekonwalescencji w domu sięgnęłam po to, co było gdzieś obok, a to były książki regionalne, no i wsiąkłam. Przy czym nadal blog był taki jeszcze nie nastawiony na regionalia. Myślę, że koło 2015 roku zaczęło się to tak krystalizować, że już tylko regionalia. No i tak jest do tej pory, to jest główne miejsce, na którym publikuję takie dłuższe artykuły, no bo jest też fanpage, gdzie wrzutki codziennie albo co drugi dzień.
Tak, są takie krótkie wrzutki, ale są też bardzo rozbudowane artykuły.
Tak. Tak.
I w którym momencie właśnie zauważyłaś, że ta pasja twoja mocno się rozrasta, bo ty z wykształcenia jesteś historyczką.
Tak.
Uczysz w szkole, dodatkowo piszesz książki, artykuły. Co wyczytałam, organizujesz też wycieczki po regionie.
Różne rzeczy robię.
W różnych organizacjach też się udzielasz, jesteś wikipedystką. Jak ty znajdujesz po pierwsze na to czas? I chciałabym też zapytać, które z tych zajęć może cenisz najbardziej? Czy da się to tak określić, że je jakoś tam stopniujesz?
Chyba się nie da. To byłoby bardzo trudne, gdybym ja miała wybrać jakąś jedną przestrzeń.
Ale dlatego też się nie da, że zauważyłam, robiąc takie podsumowanie, na przykład co roku, co tam u mnie, co się wydarzyło, że nawet jeśli te przestrzenie wydają się oddzielne, typu tu szkoła, tutaj Wikipedia, tutaj prowadzenie bloga i zajmowanie się popularyzacją historii, to wszystko się łączy. Wszystkie te przestrzenie jakoś się przeplatają, gdzieś tam zawsze jest jakiś element je łączący i dlatego nie umiem wybrać jednej, bo wszystkie w jakiś tam sposób są dla mnie ważne, ale są takie okresy, gdzie coś wybija się na pierwszy plan. W zeszłym roku na pewno to była Wikipedia i to widzę, jak zrobiłam sobie podsumowanie roku, że bardzo dużo rzeczy w Wikipedii, ale właśnie, zawsze z tym podtekstem regionalnym, więc to wszystko się łączy. A jak znajduję czas, nosi mnie, lubię robić, nie umiem siedzieć w miejscu, mam ADHD. <laughs> I mój mózg po prostu cały czas potrzebuje robienia rzeczy i mnie to daje ogromną radość. Ja uwielbiam dowiadywać się dla samego dowiadywania, bo lubię wiedzieć, ale też lubię się dzielić tą wiedzą z innymi.
Czyli doba ma trochę za mało godzin dla ciebie, co?
Ma za mało, ale tyle, ile jest, to staram się maksymalnie wykorzystać, bo daje mi to niesamowitą radość.
Mhm. Mówiłam, że jesteś nauczycielką i tak patrząc na te twoje rozliczne pasje, trudno mi sobie ciebie wyobrazić jako taką nauczycielkę, która przyjdzie i dyktuje, siada przy biurku i dyktuje dzieciom notatkę. Jak prowadzisz swoje lekcje i czy w tych lekcjach też przemycasz te regionalizmy?
Jak prowadzę, to trzeba by było chyba zapytać osoby, które uczę. Ja mogę powiedzieć ze swojej perspektywy, nie umiem siedzieć za biurkiem i tylko dyktować, chociaż zdarza się tak, że no nie wiem, jest jakiś trudniejszy dzień i siedzę sobie w miejscu i mówię, słuchajcie, nie mam siły. Po prostu dzisiaj nie mam siły chodzić po sali, działać i tak dalej. Dużo jest u mnie dyskusji, działania w grupie, różnych aktywizujących metod, dramy, wyjścia w teren. To lubię chyba najbardziej, bo nie lubię być taką podawczynią wiedzy, taką jedyną przekazicielką. Lubię towarzyszyć w procesie dowiadywania się i widzieć, jak młode osoby same dochodzą do jakichś wniosków, a później podsuwać im coś, co rozwala te wnioski.
Mhm.
Kolejna furteczka do dyskusji się otwiera, więc to bardzo lubię. W taki sposób działam. Uwielbiam działanie projektowe i dużo robię projektów, czyli takich działań od A do Z, coś w określonym czasie, z efektem, z konkretnym planem. Tu czuję, że bardzo dobrze się sprawdzam i bardzo lubię interdyscyplinarnie działać, więc na przykład jak uczę historii, no to o języku opowiadam też, co tam siedzi nam w języku i dlaczego ham to ham i tak dalej, i tak dalej.
I przemycam historię regionalną. Tak, w różny sposób.
Mhm.
Najczęściej wygląda to tak, że jeżeli rozmawiamy na zajęciach o jakimś, no najczęściej polskim zagadnieniu dotyczącym historii Polski, to ja to ilustruję przykładami z historii regionalnej i mówię, a słuchajcie, u mnie w miejscowości to była taka historia, a to świetnie pasuje to, co mogę wam powiedzieć. Na przykład o feudalizmie uczyłam w taki sposób, że mówiłam, że część ziemi w państwie należała tylko do władcy, tak jak Puszcza Kurpiowska. I te regionalia się pojawiają. I może nie wszyscy, ale ogromna większość ludzi w szkole wie, że jestem z Kurpi, że jestem z Jednorożca, bo ja mówię to na początku, jak się przedstawiamy.
Bo ty uczysz w Warszawie, przepraszam, prawda?
Tak, uczę w Warszawie, tak to też warto doprecyzować.
Mhm.
8. rok już leci, w liceum.
Mhm. A jako naukowczyni, bo też widzę, że jesteś taką osobą, która bardzo drąży temat, która szuka, jak się czegoś właśnie tam przyczepi, to lubi podrążyć i dowiedzieć się do końca. W jaki sposób odnajdujesz te perełki i czy z czegoś jesteś najbardziej dumna? Czy udało ci się wygrzebać, znaleźć coś takiego, czego nikt może nie znalazł? Czy może to jest napisanie książki, czy artykułu? Co to jest?
Trudno chyba tak wybrać i powiedzieć jednoznacznie. Na pewno warto podkreślić, że u mnie to jest tak, że zaczyna się od jakiejś zajawki, zachwytu, zaskoczenia, że czegoś nie ma, albo coś po prostu mnie zaciekawi i chciałabym wiedzieć więcej, albo zauważam, że no przykład, o społeczności żydowskiej na Kurpiowszczyźnie pisano tylko w kontekście powiatu ostrołęckiego. A przecież Kurpiowszczyzna to nie tylko powiat ostrołęcki. A powiat ostrołęcki to nie jest cały na Kurpiach. Więc chciałam zobaczyć, jak to wyglądało z tej wschodniej i zachodniej strony. I tak się zaczęło wyłapywanie jakichś drobnych elementów w różnych publikacjach, a później drążenie w źródłach i z tego już 3 duże opracowania, 3 części o Żydach i Żydówkach na Kurpiach Zielonych powstały. Jeszcze to się będzie rozwijało, bo znajduję cały czas nowe rzeczy, więc dorzucam. A przewaga bloga nad rzeczami opublikowanymi w druku jest taka, że ja mogę to edytować i dorzucać, jak coś właśnie znajdę. No w druku jak już jest, to jest. I zdarza się, że teraz już po wydaniu jednej książki o kapliczkach w gminie Jednorożec, czy drugiej o parafii Jednorożec, znajduję nowe rzeczy. Myślę sobie, o szkoda, że nie wiedziałam tego wcześniej, bym to ujęła, byłoby ciekawiej. No ale to będzie na następny raz. A z czego jestem najbardziej dumna, albo co mi dało największą radość? Chyba to, co się dzieje po drugiej stronie. To znaczy nie to, co ja robię, tylko jak to działa na ludzi. Chodzi mi o to, że Cenię to, co robię, przez to, że ludzie czytają, że docierają do tych tekstów, że wyciągają coś dla siebie, że na przykład dostaję wiadomości, że dzięki temu tekstowi to dowiedziałem się czegoś o mojej wsi, a ja znalazłam informację o moim pradziadku, o którym nigdy nic nie wiedziałam, albo coś tam mi się połączyło w jednej gałęzi drzewa i w drugiej gałęzi drzewa genealogicznego. I wtedy to się rozpływam.
Czyli chodzi o to, że masz taką świadomość, że nie piszesz w próżnię, że to nie znika w internecie, tylko rzeczywiście dociera do konkretnych ludzi i ma na nich jakieś tam przełożenie i wpływ, nie?
Tak. Tak. Tak, to daje mi największą radość.
Mhm. Słuchaj, ty pochodzisz z Jednorożca, to jest twoja miejscowość rodzinna, ale w swoich badaniach skupiasz się i na obszarze kurpi zielonych i białych.
Tak.
Czy ty zauważasz takie wyraźne różnice między tymi krainami?
<laughs> Kiedyś to w ogóle myślałam, że kurpie białe, ach ja niedobra, to są takie podrobione kurpie, że oni to coś udają, że to jest niemożliwe, że to są kurpie.
Mhm.
Bo też mniej było informacji na temat Puszczy Białej i jakoś to się nie przedzierało. A się w 2016 roku okazało, że rodzina Kmochów to się z Puszczy Białej wywodzi.
Mhm.
<laughs> Po nazwisku mojego taty. I wtedy zaczęłam drążyć bardziej Puszczę Białą. Tak, widzę różnice, chociażby takie zewnętrzne, dotyczące, no nie wiem, tego, że w Puszczy Białej mniej wyraźna jest gwara, bo to jest region, który był bardziej wystawiony na czynniki zewnętrzne i wpływy zewnętrzne, typu bliskość Warszawy, duże szlaki komunikacyjne, na przykład linia kolejowa. W Puszczy Zielonej to się później pojawiło i inaczej, i nie tak intensywnie, i większe było to zamknięcie, więc no chociażby gwara dłużej przetrwała i jest wyraźniejsza. Inne zewnętrzne czynniki, no to strój jest jednak inny. Inna kolorystyka. U nas mamy oddzielnie wystek, czyli ten jakby gorset i oddzielnie spódnicę, a w Puszczy Białej ta część górna, kabat jest połączony z kiecką. To jest po prostu jedna taka sukienka. Ale jak zaczęłam się wgłębiać w temat i przygotowywałam takie opracowanie rys historyczno-etnograficzny o Puszczy i Zielonej i Białej w kontekście Kurpi na zlecenie Instytutu Sztuki Polskiej Akademii Nauk, to zobaczyłam, że wcale nie ma aż tak dużo tych różnic, tylko może się wydaje, że one są, ale dużo mniej jest napisane i dużo mniej funkcjonuje informacji o Puszczy Białej i też czuję taką misję ze względu na korzenie rodzinne, że chciałabym, żeby też o Puszczy Białej było głośniej. To się zbiega z tym, że generalnie tam się dzieje coraz więcej, jest jakieś takie obudzenie, które u nas już w Puszczy Zielonej trwa od dawna, a tam się kręci, więc tak. Widzę różnice, a jednocześnie coraz więcej podobieństw, bo coraz więcej się dowiaduję, na przykład o warunkach życia, o zwyczajach. Bardzo dużo rzeczy jest takich samych wręcz.
I słuchaj, po tylu latach pracy nad kurpiami to nie przestało cię Nie przestały cię te kurpie nudzić, że ciągle cię fascynuje, odkrywasz coś nowego?
Tak, bo to jest tak jak praca w szkole, <laughs> dlatego ja się tam tak dobrze spełniam. Nigdy nie będzie dwóch takich samych lekcji. Możesz mieć ten sam temat, ale w dwóch różnych grupach, w dwóch różnych klasach będzie inaczej. Nigdy nie powtórzysz tego. I tak samo jest z regionaliami. Ja mogłabym na przykład, no nie wiem, napisałam o kurpiach zielonych, zwyczaje, załóżmy wielkanocne, wielkopostne. I teraz chcę zrobić o kurpiach białych. I dużo rzeczy się powtórzy, ale będą też nowe. I znowu będzie jakieś zaskoczenie, i znowu będzie coś nowego. I dlatego to mnie tak bardzo kręci.
Mhm. A z kolei znowu wrócę do tego, że ciągle piszesz, pogłębiasz kurpiowszczyznę. Czy umiesz wskazać jakieś miejsca, które szczególnie cię zafascynowały? Gdybyś miała komuś powiedzieć, tu warto przyjechać na Kurpie i te miejsca odwiedzić, gdzie by to było?
Mnóstwo jest takich miejsc. Ja mogę powiedzieć o tych, które są mojemu sercu najbliższe i gdzie się najlepiej czuję. O, najlepiej się czuję w Jednorożcu, co jest jasne.
Mhm.
Jak wjeżdżam do Jednorożca, to zawsze się tak rozpromieniam, jak już widzę znak Jednorożec. I czuję zawsze takie duże wzruszenie, nie wiem czemu, ale to tak działa. Bardzo mi dobrze na łąkach nad Orzycem, w lasach, w gminie Jednorożec, jak sobie jeżdżę rowerem. Lubię takie przestrzenie, gdzie czuć naturę. Tam się bardzo dobrze czuję. Dlatego też bardzo dobrze się czuję w rezerwacie przyrody Czarnia. O, tam to jest coś niesamowitego, jak chodzisz i czujesz jeszcze tę dawną puszczę i widzisz barcie, które naprawdę pamiętają ten okres nowożytny i naprawdę służyły bartnikom w Puszczy Zielonej.
Mhm. Magicznie.
To daje niesamowitego kopa i jakieś takie połączenie z tym, co było dawniej, inspiracje. Dużo bardziej i częściej jestem i czuję tę zachodnią część, no bo to jest logiczne, to jest ta moja część. Bliżej środkowej to ostatnimi czasy bardzo mi dobrze w Zdunku, w siedlisku Zuraśka, u mojej przyjaciółki Asi Turek, która zrobiła tam z Tomkiem Kendrą, swoim partnerem, taką stodołę wydarzeniową, miejsce, gdzie będzie się dużo działo. Już się działo, bo był tabor we wrześniu, kolejny będzie niebawem, już jest termin ogłoszony. Tam się świetnie czuję. To są takie miejsca, do których lubię wracać.
To zapraszamy śladem Marysi Kmoch w takim razie.
Zapraszamy, <laughs> zapraszamy, tak.
Mhm. O Kurpiowszczyźnie można by z tobą na pewno długo rozmawiać. Musimy troszeczkę dobijać do brzegu już w tej naszej rozmowie. Chciałabym, żebyś zaprosiła naszych czytelników i widzów na to, gdzie można cię spotkać, gdzie można cię znaleźć w sieci.
To zaraz powiem do kamery, bezpośrednio.
Cześć, Marysia Kmoch z tej strony. Zapraszam Was bardzo do wspólnego odkrywania Kurpiowszczyzny, głównie zielonej, ale też białej. Znajdziecie mnie na stronie internetowej Kurpianka w Wielkim Świecie, nie mieście, <laughs> bo to często jest mylone, w świecie. Znajdziecie mnie też na Facebooku, tak samo nazywa się fanpage, ale są też inne, na przykład fanpage poświęcony kurpiom białym. Bardzo zachęcam, żeby zajrzeć i zobaczyć, czym jedne i drugie kurpie się różnią. Instagram, Facebook, wiele miejsc w sieci. No i na żywo może gdzieś kiedyś się spotkamy na szlakach, na kurpiach. Do zobaczenia.
Dołączamy do tego zaproszenia. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.